Cześć, witajcie, z tej strony Gibbon, jesteśmy w trzecim odcinku z Minecraft jeden kropka osiemnaście. Witam was bardzo serdecznie, bardzo się cieszę, że seria wam się podoba. I co dzisiaj? Dzisiaj sprawdzamy najlepszy sposób na zdobycie diamentów. Dravius wykonał taki oto materiał, gdzie wszystko pięknie opisał, dlatego to sprawdzę, a co jest lepsze, sprawdzę to z wami. Zapytacie jak? Przecież Gibbon, nie gramy razem na serwerze. To wam powiem za chwilę. Pierw wam wytłumaczę, skąd mam diamentowy kilof. Słuchajcie, w poprzednim odcinku udało się zdobyć dwa diamenty, brakowało jednego do diamentowego kilofa. Ja zacząłem nagrywać, ale okazało się, że nie nagrał się dźwięk i musiałem nagrać wszystko od nowa, dlatego jestem raz jeszcze tutaj i się z wami witam. I stąd właśnie diamentowy kilof i sześć diamentów. Ale wracając, teraz przejdźmy do tego, jak wspólnie przetestujemy najlepszy sposób na zdobycie diamentów. Słuchajcie, ja mam stoper, wy sobie ogarnijcie też jakiś stoper i po prostu odpalacie gdzieś mnie na telefonie albo gdzieś w tle, niech sobie ja lecę mój głos, bo możecie słyszeć, ewentualnie możecie na drugi monitor mnie wrzucić, nieważne. Najważniejsze jest to, abyśmy na trzy, dwa, jeden wspólnie zaczęli kopać przez godzinę i jak skończycie, napiszcie, ile wam udało się zdobyć diamentów w komentarzu. Fajnie, jakbyśmy wzięli wszyscy po prostu zwykłe diamentowe kilofy, aby test był jak najbardziej równy. Życzę wam powodzenia i mam nadzieję, że uda nam się razem wykopać bardzo dużo diamentów. Bardzo ważna rzecz, musimy być na minus pięćdziesiątej ósmej kratce, żeby ten sposób sprawdzić, ponieważ to jest niby najlepsza kratka do kopania. Ja na dodatek będę korzystał z metody na trapdoor, aby jeszcze zwiększyć wydajność kopania. I pewnie się zapytacie, Gibbon, a jaki jest próg łapek na dzisiejszy odcinek? A ja wam mówię cztery tysiące trzysta łapek i jutro o czternastej zero zero kolejny odcinek z Minecraft jeden kropka osiemnaście. A więc co? Myślę, że już nie ma co gadać, wiecie ile łapek musicie wbić, aby był jutro odcinek o czternastej zero zero. Tak więc przygotujcie swoje stopery i za trzy, dwa, jeden zaczynamy. Kopiemy wszyscy razem przez godzinę. Piszcie w komentarzu, ile wam się udało wydobyć. Ja wam powiem, ile mi się udało, udało wydobyć. Oczywiście odejmiemy te sześć diamentów, które już mam w ekwipunku, no bo to by było niesprawiedliwe. No i sprawdźmy, sprawdźmy, czy ta metoda przyniesie nam bogactwo. Miejmy nadzieję, że tak. Myślę, że tak, nie wiem, z szesnaście diamentów bym chciał zdobyć przez tą godzinę. Myślę, że to będzie fajny wynik. Jak uda się więcej, to będzie w ogóle kozak. Niestety Deep Slate już nie mam jak zbierać. Kij w ten ametyst. Narka ametyst, Deep Slate jest bardzo fajny, ametystu na razie nie będę wykorzystywał, bo nie mam po prostu do czego, a myślę, że ametyst będzie bardzo łatwo nazbierać. Dlatego sobie tutaj teraz ciśniemy z tunelem. Dzisiaj już gram bez full brightness, testuję metodę na pochodnie. Co prawda w dzisiejszym odcinku ciężko będzie sprawdzić, czy, czy klimatyczny Minecraft jest lepszy od full brightness, dlatego po prostu myślę, że tak z dwa trzy odcinki pogramy i stwierdzicie, jak lepiej. Mamy pierwsze diamenty, okej. Mamy pierwsze diamenty, dwa, co prawda tylko dwa, ale to zawsze coś. Pierwsze dwa diamenty już są, więc bardzo fajnie. Śmigamy dalej, śmigamy dalej.
Jestem bardzo ciekaw, jak wam pójdzie. Mam nadzieję, że jak najlepiej. Co jest? Kolejne diamenty! Kolejne dwa diaksy! Trzy! Co? Halo, Minecraft? Ej, dobra, jestem w szoku, jestem w szoku. Chyba działa, słuchajcie, chyba działa. Oby, oby tak dalej. Zobaczymy, czy jeszcze więcej uda nam się tak w taki sposób diamentów zdobyć. Może to był po prostu fart, kto wie, kto wie. Sprawdzimy, na jakim jesteśmy biomie. Zaraz wam powiem. Na sawannie, jesteśmy na sawannie, okej. Może na sawannie po prostu jest dużo diamentów. To też może być jakieś wytłumaczenie. Nie wiem, czy zbierać redstone. Nie, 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 przecież to jest... Co jest? Co jest? Co jest, widzowie, ile diamentów? Ja nawet nie będę musiał nic ciąć. Tu diament na diamencie jest. Nie zebrałem tego. Co tu się wyprawia? Ej, jestem... Widzowie, kopcie diamenty na sawannie. Nie wiem czemu, ale na sawannie jest totalny kozak. Ale jest kozacko na sawannie. Co jest? Nie dowierzam, widzowie, ja chciałem... Ja już mam szesnaście diamentów, tak naprawdę dziesięć, bo sześć musimy odjąć, które już miałem wcześniej. Ale powiem wam, że jestem pod wielkim wrażeniem. Nie wiem, czy to był fart. No ale trzy złoża diamentów obok siebie, przecież to jest niemożliwe. Cały czas się chcę trzymać tej sawanny. Ja nie chcę wychodzić z sawanny. Chyba sawanna to jest biom, na którym rosną diamenty. Rosną, dokładnie tak, nie występują, rosną. Przecież to było niepoważne, ile diamentów. Ale chyba passa właśnie minęła. No i troszkę chyba pokopiemy, zanim znajdziemy kolejne diamenty. A może nie? Kto wie, kto wie, sprawdzajmy. Może będę kopał tak jakoś dziko, że tutaj jakieś tunele będę sprawdzał. Nie wiem, nie wiem jaka metoda będzie najlepsza, ale wiem, że już jest <laughs> naprawdę dobrze, bo odcinek ma zaledwie siedem minut, a ja już mam dziesięć diamentów. Mam nadzieję, że wam również tak dużo tego poleciało. Jeżeli nie, to spokojnie, mamy całą godzinę, to wszystko jednak zależy też od szczęścia, dlatego jest bardzo ważne, abyście mi pomogli to sprawdzić. Ten sposób na pewno jest naj, najlepszy. Wspólnie jesteśmy w stanie zrobić naprawdę dobre obliczenia i ocenić, czy to jest właśnie ta metoda, czy, czy trzeba szukać dalej, może jakieś inne piętro będzie bardziej owocne. Sprawdzimy, myślę, po tym odcinku będzie wszystko jasne, ale, ale jak na razie cisza, jeżeli chodzi o diamenty, więc yy, no ja po prostu będę wam pokazywał, kiedy uda się znaleźć diamenty i jakieś może ciekawe akcje, żeby was nie zanudzać, bo jakbym kopał przez godzinę i tylko gadał, to byście padli z nudów. Dlatego kopię i widzimy się, jak coś znajdę. Na razie nie udało się nic zdobyć, już tutaj troszkę czasu minęło, nadal pusto, ale jeszcze póki mamy ten właśnie, póki mam tą chwilkę, chciałbym podziękować wszystkim nowym subskrybentom, ponieważ rośniemy jak na drożdżach. Słuchajcie, jestem bardzo wam wdzięczny, że tak licznie subskrybujecie, oglądacie, łapkujecie. Ślicznie dziękuję. I mamy diamenty, widzicie, wystarczyło podziękować widzom i są diamenty. Co jest? No co jest, widzowie? Wy mi takiego, takiego farta przynosicie. Jakiego wy mi farta wy przynosicie, to ja nie mam pytań.
nagrywałem i się nie nagrywał głos, to Minecraft powiedział: nie, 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 słuchaj, słuchaj, yy, widzowie nie widzą, co się dzieje, no to nie będzie w takim razie diamentów, musisz włączyć poprawnie nagrywanie. No i włączyłem poprawnie nagrywanie i nagle diament na diamencie. Cały czas wychodzę z tej sawanny, nie wiem czemu, ale, ale to nieważne, zaraz wrócimy na tą sawannę, mam nadzieję, w tą stronę w takim razie. Cały czas jakiś y, ocean, jesteśmy pod jakimś oceanem, nad nami jest oceanik, ale ja go nie chcę, ja chcę sawannę. Tak jak nie lubię sawanny, tak jeżeli chodzi o diamenty, ją po prostu kocham. Proszę, o jest sawanna, jest sawanna, znowu wróciliśmy na sawannę, więc y, tutaj chcę cały czas być na sawannie, nie chcę wchodzić poza sawannę, nie wiem, czy to jest zasługa sawanny, że tyle diamentów wypada, ale ja wiem, że chcę na pewno kopać na sawannie. Wracając, na ekranie macie trzydzieści ostatnich osób, które dołączyły do Nice One Teamu. Ślicznie dziękuję nowym osobom, które dołączyły, ślicznie dziękuję tym, co są cały czas ze mną od początku. Bez was oczywiście by tego wszystkiego nie było. To są nasze tunele, więc tutaj e, je mijamy. A jeżeli ktoś z was chce mieć szansę pojawić się w kolejnym odcinku, no to po prostu kliknijcie ten czerwony guzik na dole, bo myślę, że naprawdę warto i widzowie, którzy regularnie oglądają ten kanał, myślę, że, że wam potwierdzą, że no, no warto zasubskrybować, kurde. To tylko chwilka, a naprawdę myślę, że się opłaca. Zobaczcie, jak zasubskrybujecie, to będziecie mieli takiego farta do diamentów jak ja, więc myślę, że to już w ogóle warto, nie? No i patrzcie, widzicie? Powiedziałem o subskrypcji i diamentach, proszę bardzo. I diamenty, co jest, co jest w ogóle, co jest grane? Sam nie dowierzam, że aż tak te diamenty lecą. Przecież to jest niepoważne. Jak ja bym komuś powiedział, że ja gram nie bez, że ja gram normalnie, nie używam żadnych cheatów, to by powiedział: ta, ta, gadaj se gościu, jak to bez cheatów, niemożliwe, że tyle diamentów znaleźć. Ale ja z ręką na sercu wam powiem, że tutaj nie ma żadnych cheatów. W tej serii w ogóle nie ma opcji na cheatowanie, rozumiemy się? Ja nie jestem oszustem, więc proszę mnie nigdy o takie rzeczy nie oskarżać. A my kopmy, kopmy, sawanna oddaje, sawanna oddaje, widzowie. Możecie powiedzieć, na jak, pod jakim wy biomem się kopiecie, żebyśmy mieli porównanie. Może jednak to, pod jakim biomem się kopiemy, ma wpływ na to, ile diamentów występuje. Kto wie, kto wie. Oj, widzowie, chyba szczęście się skończyło, ponieważ już tak kopię, zaraz mi padnie kill-off, więc stracę trochę czasu na kraftowaniu nowego. No, ale tych diamentów nie ma, nie ma. Yy, pasa chyba się skończyła, nie wiem, czy to... Yy, czy ja to wina, może, może, wiecie, tak czasami musi być, trochę musi być słabiej, żeby potem znowu było dobrze i chyba mam ten moment, że musi być słabiej, żeby było dobrze. Miejmy nadzieję, że to będzie chwilowe, bo jak nie, to troszkę smutno i właśnie zniszczył mi się kilof, dlatego szybko stworzymy sobie nowy, mamy <laughs> bardzo dużo diamentów, więc stworzenie nowego kilofa to tak naprawdę sekundka, bang, bang, mamy to, no i będziemy śmigać dalej. Oficjalnie opuściłem sawannę i jestem na plainsach. Sprawdzę, może plainsy przyniosą szczęście, może... <laughs> Co jest? Ej nie! Co jest? <laughs> Co się dzieje w ogóle? To wygląda jak ja bym to ustawiał, widzowie, ale to tak nie jest, naprawdę, no. No, no to, tak po prostu się stało, no. Co jest? Ja jestem sam w szoku, wierzcie mi, że ja sam jestem w szoku. Mówię, no może Plainsy przyniosą szczęście, no i przyniosły, ty. Jednak sawanna nie jest dobra. Lepsze są Plainsy, trzeba teraz zachwalić Plainsy, to może jeszcze bardziej oddadzą. No co jest? Mówię, ten, jaki timing, wy sobie nie wyobraźcie, co ja teraz mam w bani, tak się cieszę. Takie śmieszne timingi łapię. Już trzeci raz chyba mówię o tym, że na przykład subskrybowanie przynosi diamenty, Plains, Sawanna daje diamenty, Plainsy dają diamenty i kiedy mówię te słowa, te diamenty się pokazują. Widzowie, jest malutki problem, ponieważ ja nie zapisałem sobie nigdzie kordów mojej bazy. Ja nawet nie mam pojęcia, gdzie jest moja baza. Jak ja wrócę, ja kopię jakieś dzikie tunele, jest szansa, że stracimy naszą bazę. Jest bardzo duża szansa, że ja tego nie odnajdę, bo ja byłem nawet nie wiem na jakim biomie, byłem na sawannie chyba. O Jezu, ja serio mogę stracić naszą bazę, widzowie. Miejmy nadzieję, że ją znajdę, jak wyjdziemy z tej kopalni, ale coś czuję, że nasza baza przepadła. Jeżeli ktoś gdzieś widział w jakimś odcinku kordy i wie, w jakim odcinku gdzieś pokazywałem kordy naszej bazy, to dajcie mi znać w komentarzu, bo inaczej stracimy naszą bazę wypadową. Co prawda, no nie, nie zrobiliśmy tam dużo, ale jednak to była nasza baza, chciałem się z nią chociaż pożegnać, a jest szansa, że nawet nie będę mógł tego zrobić, więc troszkę lipa, ale mamy dużo diamentów, więc nie będę płakał. Nie będę płakał, <laughs> sobie zrobimy nową. Wiecie co, pomyślałem, że będę kopał na granicy chunka. F trzy plus G odpala się taką siatkę i tutaj, tu, a tutaj, pomiędzy tymi dwoma blokami jest granica i będę kopał przy jednej granicy. Zobaczymy, czy, czy to jeszcze bardziej odda. Może kopanie przy granicy, trzymanie się granicy chunka e, pomoże jeszcze bardziej zwiększyć szanse na diamenty. Kto wie, kto wie, sprawdźmy. Więc ja będę teraz testował kolejny dodatek do całego kopania i zobaczymy, jak będzie wyglądał końcowy wynik. Wy możecie już teraz dać znać, jak na ten moment wygląda u was ilość diamentów po dwudziestu minutach. Jestem bardzo, bardzo ciekaw. U mnie właśnie mija dwudziesta trzecia minuta, diamentów mam trzydzieści. Dawajcie znać, ile u was udało się za ten czas wydobyć, a ja szukam dalej. Są, są diamenty, widzowie, są. Nie było to jakoś mega daleko od momentu, kiedy przed chwilą z wami gadałem. O, tu jeszcze jest. Kurde, ja tak dziwnie jakoś wykopuję je. Świetnie, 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 trzydzieści cztery. Właśnie minęło pół godzinki, stan konta trzydzieści cztery diamenty. Kolejne diamenciki. Ile ich będzie? Dobra, będzie ich dużo, będzie ich dużo, bardzo fajnie. Duże złoże, podoba mi się to jak najbardziej, wszystkie pięknie zbiorę. Czy to będzie koniec? Tak, to jest koniec, ale było ich naprawdę dużo, więc ekstra. Musimy się tutaj podkopać lekko do góry, w ten sposób kładziemy Trapdoor, schodzimy na dół i śmigamy dalej. Aktualny stan czterdzieści diamentów, a czasu zostało jeszcze dwadzieścia minut. Zostało ostatnie dziesięć użyć kilofa. Czy będą diamenty? dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Nie było diamentów, ale i tak bardzo dobrze nam służył. Dużo tych diamentów nam przyniósł, więc kozacko. Lecimy teraz kolejną nówkę, sztukę fingel nieśmiganą. Bęk w ten sposób. Są kolejne diamenciki, proszę bardzo, tutaj wyżej się schowały, czy tylko dwa? Ale Minecraft? O, jest więcej, jest więcej. Chciał się schować przed nami, ale przede mną się gościu nie schowasz. Dobrze, dobrze, nawet jeszcze więcej. Co jest? Co jest? Jaka ruda ogromna! Dawać jeszcze, dawać jeszcze, tak dobrze ci szło, Minecraft, dawaj jeszcze, jeszcze parę. Come on, jeszcze, jeszcze tak z, z osiem daj. Sprawdźmy, sprawdźmy, bo to jakaś porąbana ruda była. Dobra, nie ma, nie ma. Więc jesteśmy na którym poziomie? pięćdziesiątym siódmym, pięćdziesiąty ósmy jest tutaj. Ok, trapdoor i się zamykam. Lecę kopać dalej. Chyba taktyka na trapdoor naprawdę się sprawdza i ładnie oddaje. Kopanie w ten sposób bardzo przyspiesza i ułatwia wydobywanie tych diamencików. Dlatego lecę, lecę. Zostało ostatnie piętnaście minut. Następna porcja diamentów. Dobrze, bo ja właśnie głodny jestem. To takie diamenty myślę, że idealne na przekąskę. E, tutaj chyba nie ma jakiejś mega dużej e, rudy złoża, w sensie. Zobaczmy jeszcze na dole, czy się nic nie kryje. Nie ma nic, więc możemy śmigać dalej prosto. I diamenciki, pięknie, pięknie. Kolejne do kolekcji, bardzo dobrze. Zostało ostatnie jedenaście minut. Diamentów mam pięćdziesiąt dwa. Ciekawe, czy uda się zdobyć stack diamentów do końca czasu. Zostaje właśnie w tym momencie. O, o, bym się zagapił na stoper. Zostaje właśnie ostatnie dziesięć minut, a tak dokładniej to dziesięć minut i dziesięć sekund. Miejmy nadzieję, trzymajcie kciuki, że uda się ten stack diamentów zebrać, ale to naprawdę teraz musi polecieć, musi teraz polecieć, więc Minecraft, dawaj, spinaj poślady Minecraft, rzucaj to, co jest piękne, czyli diamenty i ja będę zadowolony, widzowie będą zadowoleni. Jestem bardzo ciekaw, jak wam poszło, ale to na spokojnie, jeszcze dziesięć minut przede mną, powiem wam, gdy skończę. Jest, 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 są diamenciki, świetnie. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć diamentów tu będzie, nie więcej, sześć, tak, tak, <gasps> szybko. Straciłem wodę.
Aj, nie chciałem tego kliknąć, ale mamy sześćdziesiąt trzy i będziemy musieli odjąć od tego sześć, ale jeszcze mamy czas, więc na spokojnie. Mamy jeszcze czas. Let's go, let's go. Straciłem wodę. Bardzo źle, że straciłem wodę, bo teraz to już tym bardziej muszę uważać, jeżeli chodzi o podróżowanie. Ja nie zebrałem tam tych dwóch diamentów. Dobra, nie będę się cofał już chyba. Ja tam nie wlazłem, nie zebrałem tych diamentów dwóch, co tam leżały. Kurde, nie wiem, czy po nie wrócić. Dobra, wracam po nie. Kurde, nie wiem się, czy czołganie, czy kopanie jest szybszym sposobem. Może się uda jakieś diamenty tutaj odkryć na górze. Wracam po nie, tam na pewno leżą jeszcze dwa diamenty. Dawać, dawać. Kurde, stracę czas. Nie wiem, czy to jest dobra decyzja. Miejmy nadzieję, że dobrze pamiętam i że nie podniosłem tam tych diamentów. Jeżeli je podniosłem, no to... to straciłem czas. Jeżeli ich nie podniosłem, no to zdobyłem dwa diamenty. Zaraz się okaże. Zostaje ostatnie pięć minut. Proszę, proszę, żeby to się opłacało. Żeby to się opłacało. Czy tam jest pająk? Nie, to jest redstone, dobra. Czy ja tutaj... Nie, zebrałem te diamenty, ja je zebrałem, słuchajcie. Albo... Nie, nie, spłonąć nie spłonęły, zebrałem je po prostu. O ja, no to teraz to lipa trochę. Odwaliłem akcję, odwaliłem akcję, no trudno. Zdarza się najlepszym. Mam trapdoor. Liczę na to, że te pięć minut da, da mi diamenty. Proszę, ostatnie pięć minut Minecraft. Myślałem, że ich nie po... I są, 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 nieważne, nieważne, są. Są, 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 tak, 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 dawaj więcej, dawaj więcej, dawaj więcej. Więcej mi daj. Kurde, te diamenty, na... a ja już nie mogę ich zbierać. Bęk, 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 dawać więcej. Nie będzie tutaj już nic? Halo, halo? Nie ma, więc szybciutko lecimy, lecimy, lecimy. Jeszcze, jeszcze pięć, jeszcze cztery minuty, jeszcze cztery minuty, tak naprawdę. Więc dawajcie, jest potencjał, jest potencjał. Potrzebuję jeszcze, ile? Cztery diamenty. Potrzebuję cztery diamenty. Zbieraj mi ten trapdoor. Co? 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 Co za fart? Tylko dwa, proszę, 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 jeszcze dwa, come on. Jeszcze dwa, co to za fart w ogóle? Nie będzie, nie będzie jeszcze dwóch. Dobra, kopiemy dalej, kopiemy dalej. Kopiemy dalej. Trzy minuty, trzy minuty. Jaki farcik? To był totalny farcik. No nie. Źle, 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 źle. Czas, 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 czas. Czas to pieniądz. Nie, GIBBON, nie możesz takich rzeczy robić. Nie, kiedy czas to pieniądz. Bęk, szybko. Oj, źle, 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 źle. Dwie minuty zaraz zostaną tylko. Proszę, proszę, proszę. Nie no, szansa jest bardzo mała. Nie uda się tego staka diamentów uzbierać, widzowie. Chyba się nie uda. Ale peszek.
Jakie dwie? Trzy minuty! Co ja gadam? Trzy minuty jeszcze. Dobrze, dobrze. Jest pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt siedem jest, pięćdziesiąt siedem minut, już kopię, więc jest potencjał, jest potencjał. Trzy minutki, trzy minutki, dawaj, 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 dawaj. Nie wiem, czy kopać na boki, czy kopać prosto. Ostatnie trzy minuty, proszę. Dwa diamenty, dwa diamenty i stack w godzinę będzie. Chciałbym to zrobić, no. Lecisz, lecisz, Gibbon, lecisz, no muszą gdzieś tu być, no muszą, nie wiem, czy dobrze, że skręcam. Kopię jakoś dziko, dawajcie, oby się to opłacało. Proszę, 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 dwa diamenty. Jest, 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 mamy to! Mamy to! Stack diamentów w godzinę, ale nawet jeszcze więcej może uda się uzbierać. Kopiemy, kopiemy, nie poddajemy się. Co ja zrobiłem? Po co się wykopałem do góry? Po co się wykopałem do góry? To był zły ruch. To był ten gorszy ruch. Gdzie jest Trapdoor? Czemu tak daleko on wypada czasami? Proszę cię. Trapdoor. Super. Współpracuj, współpracuj, gościu. Mamy jeszcze dwie minuty. Teraz mamy równo dwie minuty, dlatego ciśniemy i jest jeszcze szansa podbić tyczkę ten wynik. Może to nawet będzie challenge, ile uda się zdobyć diamentów na pięćdziesiątej ósmej kratce w godzinę. Jakiś taki challenge nawet możemy z tego zrobić. Nie mam pojęcia, ale aktualnie zostają dwie, no minuta, minuta i czterdzieści sekund, dlatego cisnę, cisnę, może się uda. Możecie powiedzieć, czy robimy z tego jakiś challenge i będziemy robić raz na jakiś czas właśnie taki challenge sobie i sprawdzać, o ile uda się pobić wynik szukania diamentów w godzinę. Było, byłoby to mega kozackie. Ale na ten moment głównie interesuje mnie tylko i wyłącznie diament. Diament, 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 proszę, minuta, minuta dwadzieścia, minuta dwadzieścia jeszcze, minuta dwadzieścia. Zaczynam się cały trząść z emocji, proszę, no. Dawać, ustanowimy jakiś rekord, to może wyzwę Draviusa na ten challenge. Kurczę, bela, nie mam pojęcia. Ale, ale wiem, że została właśnie w tym momencie minuta. Ostatnia minuta kopania. I są diamenty, no co ty gadasz? Ostatnia minutka, jeszcze mamy bardzo dużo diamentów. Tylko dobra, tu będziemy musieli zeskoczyć tak czy siak, bo na dole się bardzo dziwnie zbiera te diamenty. Minutka została, tu się udało dozbierać jeszcze parę diamentów. Myślę, że no poprzeczka jest postawiona wysoko. Jeżeli chodzi o zwykły kilof bez żadnych enchantów, no to naprawdę jest luks totalny. Ostatnie trzydzieści sekund, no szansa, że tu będą gdzieś obok diamenty jest bardzo, bardzo mała, chyba że jakoś drastycznie skręcę. trzydzieści sekund dalej na liczniku, dawaj, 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 zaraz zostanie tylko tych sekund dwadzieścia. No i właśnie zostało dwadzieścia sekund, ostatnie dwadzieścia sekund, widzowie. Skręcam jakoś dziko, może, może uda się coś wyczarować, a może nie. Zobaczymy, i tak jest kozacko. Chciałem mieć stack diamentów, mam ponad stack diamentów, więc ja jestem zadowolony. Stwierdzam, że ta metoda jest debeściakiem totalnym. Ostatnie trzy sekundy, sekunda, koniec, koniec, widzowie, koniec czasu. Koniec czasu.
Godzinka kopania, proszę bardzo, robimy podsumowanie, godzinka kopania i tych diamentów mamy stack i jedenaście, ponieważ odejmujemy sześć, które miałem przed rozpoczęciem tego challenge'u. Możecie napisać, ile wam się udało, ja jestem bardzo zadowolony, ale nie skończę jeszcze odcinka, spokojnie, nie skończymy jeszcze odcinka, wychodzimy na zewnątrz. Chcę, żebyście byli ze mną, gdy wyjdę, wyjdę na zewnątrz, ponieważ jestem mega ciekaw, gdzie jesteśmy. Udało się wypłynąć, widzowie, i wokół nas jest... O, jest jakaś wyspa, fajnie, idealnie wręcz. Tam jest sawanna. Tutaj coś słyszałem? Nie. Dobra, po tamtej stronie również jest sawanna, więc w sumie nie wiem, w którą stronę się udać, ale chyba popłynę w tamtą stronę na razie. Jestem na brzegu, sprawdźmy sobie tutaj mniej więcej teren dookoła. Mamy całkiem spore góry, co prawda, ale to sawanna, więc myślę, że na razie odpadają. Co najwyżej zrobię tutaj chwilową bazę, ale to już na spokojnie w kolejnych odcinkach o tym pomyślimy. Ja wam ślicznie dziękuję. Tak oto się prezentują łupy z dzisiejszego odcinka. Przypominam, dawajcie znać, jak wam poszło, zostawcie suba, łapkę w górę, wbijcie na Discord i widzimy się jutro o czternastej zero zero.